Sytuacja Górnika Zabrze z roku na rok się pogarsza. Poprzedni rok klub zamknął stratą w wysokości dwóch milionów trzystu tysięcy złotych i była to niewielka strata w porównaniu do lat ubiegłych. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to dziesięć i pół miliona złotych straty, a dwa tysiące dwudziesty to siedem milionów. Gdy w dwa tysiące jedenastym roku Górnika przejmowało miasto, zadłużenie wynosiło trzydzieści dwa miliony złotych. Już wtedy mówiono, że dług jest potężny. Dziś, po ponad dekadzie, odkąd klub jest własnością miasta, deficyt wynosi sto czterdzieści trzy miliony złotych. Chcieliśmy umówić się na rozmowę z władzami czternastokrotnych mistrzów Polski. Niestety nasza prośba została bez odpowiedzi. Na pytania, które przez rzecznika klubu przekazaliśmy zarządowi, również nie otrzymaliśmy odpowiedzi. A poprosiliśmy między innymi o komentarz do bieżącej sytuacji i zadaliśmy pytanie, w jaki sposób klub zamierza wyjść z tej finansowej zapaści. Czy Górnik posiada długofalowy plan, a jeśli tak, jakie są jego główne założenia? Władze Górnika Zabrze nie odpowiedziały. My za to porozmawialiśmy z kibicami.
Jak oceniacie sytuację w Górniku? Jak się zarządza tutaj tym klubem?
Ciężko powiedzieć.
Słabo, bardzo słabo.
Słabo, strasznie słabo, ponieważ zarządzanie psuje cały klub ogólnie. Psuje, psuje strasznie, to widać po wynikach naprawdę, to widać, co się dzieje. No moim zdaniem tak naprawdę no, zarząd out. No.
No ale zarząd out, ale to może powinien właściciel się zmienić zaraz, nie?
A czy niemożliwe, że właściciel ogólnie. No to wszystko zależy od pani dowodzącej całej. No i ta pani jest niepotrzebna w naszym klubie tak naprawdę, nie? Za dużo ma do powiedzenia i strasznie psuje to wszystko, nie?
Masz świadomość, jaka jest w ogóle, jaki jest dług Górnika Zabrze?
Tak, mam świadomość, jaki jest dług Górnika Zabrze. Tak, wiem, wiem. I oni to toczą wszystko po to pod upadłość tak naprawdę, bo jeżeli tak dalej pójdzie, to klub padnie. A to jest tak naprawdę niepotrzebne, bo to jest klub strasznie z wielkim doświadczeniem, z dużą historią, jak mogę tak powiedzieć, i no, najlepszy klub na Śląsku, nie? I szkoda by było, gdyby przez właśnie takie zarządy upadło to wszystko, nie?
Jeszcze szybko tutaj, powiedz mi, dobrze oceniasz zarządzanie Górnikiem czy źle?
Nie, absolutnie nie.
Czemu?
No, ponieważ prowadzą ten klub, tak jak kolega powiedział, do upadłości, do spadku do pierwszej ligi.
Nie ma zarządzania klubem.
A sytuacja finansowa, prawie dwa i pół miliona długu, e, ponad sto czterdzieści milionów w sumie przez ostatnie lata.
No tak rządzą i tak mają.
No ale co z tym zrobić?
Ja nic nie mogę zrobić.
A jaki jest pomysł, żeby Górnika, nie wiem, na prostą wyciągnąć?
No według mnie to musi być ktoś prywatny, sponsor, ktoś prywatny musi rządzić.
Jakikolwiek klub, który jest zarządzany przez miasto, będzie zarządzany słabo, bo y, czy to samorząd, czy to cokolwiek państwowego, to zawsze po prostu dołoży się pieniądze, no i tak to wygląda.
A nie wkurza cię to, że teraz znowu jest prawie dwa i pół miliona długu?
Górnik jest najlepszy i tyle.
Za rok dwa dwadzieścia.
No, denerwuje mnie to, ale uważam też, że tak jak wspomnieliśmy po prostu, że klub jest źle zarządzany, nikt nie ma jakiejś daleko, dalekobieżnej, nie wiem jak to powiedzieć, daleko
Długofalowego
O, dokładnie, długofalowego planu na to wszystko. Ściąga się zawodników z zagranicy, którzy mam wrażenie, że po prostu są albo gdzieś bez kontraktów, bez klubów, no i szuka się takich zapchaj dziur, żeby jakoś, żeby po prostu myślę, że jakoś to będzie, ale myślę, że jeżeli nic się nie zmieni, no to będą smutne czasy u nas tutaj przy Roosevelta i może nam teraz pachnie nam pierwszą ligą, a być może kiedyś pachnąć nam taką sytuacją, jak była na Widzewie, L K S-ie, czy choćby na Ruchu Chorzów. No myślę, że jeżeli nic się nie zmieni i klubu nie przejmie prywatny inwestor, no to może być bardzo ciężko.